Można powiedzieć, że czas zbiorów żniw zakończony. Ja chciałem właśnie w takich okolicznościach spotkać się z Wami dzisiaj ze Słowem. Pamiętacie pewnie jeden z odcinków poprzednich, kiedy w kłosach zboża siedziałem i cytowałem: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. W tym czasie dziękujemy Panu Bogu za zbiory, ale też prosimy o jeszcze. I prosimy o to, aby nam dawał ciągle ze swego słowa. I dzisiaj się przy tym słowie spotykamy i karmimy się też Słowem Bożym. Więc bierzemy nasze Biblię do ręki, widzimy się po chwili. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Szły za Jezusem wielkie tłumy. Odwróciwszy się, powiedział do nich: jeżeli ktoś przychodzi do mnie, a nie wzgardzi swoim ojcem, matką, żoną, dziećmi, braćmi, siostrą, a jeszcze i swoim życiem, nie może być moim uczniem. Kto nie niesie swojego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem. Jeżeli ktoś z was chce zbudować wieżę, czy nie usiądzie wpierw i nie obliczy wydatków, czy ma na wykończenie całości? Bo inaczej, gdyby założył fundament, a nie dałby rady skończyć, wszyscy, widząc to, zaczęliby śmiać się z niego. Mówiliby: ten człowiek zaczął budować, a nie potrafił skończyć. Albo jeśli jakiś król wyrusza, aby z drugim królem stoczyć bitwę, czy najpierw nie usiądzie i nie rozważy, czy jest na tyle silny, żeby z 10 000 stanąć przeciw tamtemu, który idzie na niego z 20 000? Jeśli nie, wysyła poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak zatem żaden z was nie może być moim uczniem, jeśli nie wyrzeknie się wszystkiego, co jest jego.
Czy Jezusowi chodziło o to, żeby dosłownie tam jest znienawidzić ojca, matkę, siostrę, brata? Czy Jezusowi o to chodziło, żeby rzeczywiście znienawidzić to wszystko, co się ma? Chociażby, nie wiem, Pismo Święte, samochód, instrumenty muzyczne w moim przypadku, albo dom. Kluczem do zrozumienia tej Ewangelii, ale też do wszystkich innych, Jezus mówił bardzo konkretnie i bardzo chciał twardo mówić, tak abyśmy potrafili zrozumieć. Ale kluczem do zrozumienia też jest inny fragment, na przykład pierwsze wersety Psalmu 24, że do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat, cały jego mieszkańcy. To nie my jesteśmy właścicielami tego wszystkiego, co jest wokół nas, ale chodzi o właściwe ustawienie tych wartości, że tak naprawdę to Bóg jest Panem. Jeżeli wyznaliśmy Go swoim Panem i Zbawicielem, Zbawicielem i Panem, to wszystko jest rzeczywiście, Jezus nad tym wszystkim panuje. I to On jest na pierwszym miejscu, a wszystko inne jest później. Dlatego Jezus mówi, jeżeli chcesz głosić Słowo, jeżeli chcesz iść za mną, jeżeli chcesz być moim uczniem, jeżeli chcesz czynić innych uczniami, to najpierw uznaj mnie jako swojego Pana i podporządkowuj w swoim życiu, podporządkuj wszystko w swoim życiu tak, aby należało to do mnie. Bo przecież ja, Jezus mówi, bo przecież ja wiem, co jest dla ciebie najlepsze. Skoro ja to wszystko stworzyłem, poustawiałem, dałem ci, zaufaj mi. Zaufaj mi, a ja będę działał. Z jednej strony to wszystko jest takie proste, fajnie się to o tym mówi, tak właśnie jak ja tutaj wam dzisiaj się dzielę. Natomiast praktyka jest rzeczywiście inna i życie niesie ze sobą różne koleje losu. Ale z drugiej strony muszę wam powiedzieć, że różne koleje losu to tak naprawdę to nie jest przypadek, bo wiemy, że jeżeli wszystko poddajemy i oddajemy Bogu, to nie jest przypadkiem. Więc jeżeli dzisiaj słyszysz te moje słowa, to dzielenie, ale tak naprawdę to są słowa Jezusa dla ciebie, to pomyśl o tym, co ty możesz zrobić w swoim życiu, aby rzeczywiście oddać wszystko Bogu. Wszystko. I czy wszystko już oddałeś? Bo tak naprawdę w Ewangelii wszystko się sprowadza do tego, aby oddać wszystko Bogu, zawierzyć, zaufać, a Bóg sam wszystko będzie ustawiał i wiem to po sobie. I dlatego Jezusowi może nie tyle chodzi o to, aby pogniewać się na kogoś, w tym znaczeniu znienawidzić, ale znienawidzić przywiązanie do tego wszystkiego. Mówiąc kolokwialnie, po choinkę ci to wszystko, skoro tego nie weźmiesz ze sobą na drugi świat. Weźmiesz ze sobą Jego słowo, które masz w sercu, dobro, miłość.
Jeszcze jedna taka myśl z dzisiejszej Ewangelii. Często ten fragment, czy podobne fragmenty kojarzymy zazwyczaj z tymi, którzy rzeczywiście wszystko zostawili i poszli za Jezusem, a więc myśląc o zakonnikach, o zakonnicach, o księżach, o różnych takich osobach, które są zaangażowane w Kościół. Natomiast tak naprawdę, jeżeli Słowo Boże jest uniwersalne i tyczy się każdego z nas, to powinniśmy też myśleć w tym momencie o sobie i zastanowić się, jak ja oddaję wszystko Jezusowi. Czy to jest tak, że my tylko śpiewamy pobożnie w Kościele wszystko Tobie oddać pragnę, czy rzeczywiście kurczowo się trzymamy jakiejś jednej rzeczy, która dla nas jest niejako bożkiem? Wiem, że to nie jest proste i sam z tym walczę, ale zachęcam Was dzisiaj, abyśmy w tej modlitwie, do której Was za chwilę zaproszę, postanowili oddać wszystko Jezusowi i przede wszystkim chcieli oddać wszystko Jezusowi. Dlatego zapraszam, jeżeli chcesz, to pomódl się razem ze mną teraz. Panie Jezu, bądź uwielbiony w Twoim słowie, które nam dzisiaj dajesz. Bądź uwielbiony w tej niedzieli, gdzie zapraszasz nas do zawierzenia Tobie. Może kolejny raz. Dziękuję Ci za wszystko i ponawiam moją chęć. Chcę Tobie oddać wszystko. Pomimo wszystko. Chcę, żebyś Ty był na pierwszym miejscu, a wszystko inne później będzie we właściwym miejscu. I wiem, Panie, że to nie jest proste i że niesie to za sobą różne konsekwencje, że będę musiał może znosić nieraz jakieś przeciwności. Ale wiem, że z Tobą wszystko jest możliwe. Dlatego prowadź mnie i bądź uwielbiony też w tym prowadzeniu mnie po tych trudach życia. Ale wiem, że to wszystko procentuje i w swoim czasie oddasz mi z nawiązką. Bądź uwielbiony, bądź wysławiony. Boże nieskończony. Amen. Kochani, spotkajcie się teraz ze Słowem. Zapraszam Was do takiej krótkiej, minutowej medytacji nad tym jednym z najważniejszych zdań z dzisiejszej Ewangelii. Oczywiście, jeżeli nie zrobiliście tego, to subskrybujcie kanał, zalajkujcie stronę na Facebooku, obserwujcie na Instagramie. Mam nadzieję, że odwiedziliście już moją stronę internetową. Jeżeli nie, to zapraszam. I pamiętajcie, Pan Jezus Was bardzo mocno kocha, już Was zbawił i posyła Wam swojego ducha. Dlatego trwajcie z Nim we wspólnocie. Amen. Do zobaczenia.